Widzowie, patrzcie, ile zostało do nowego update'u. osiem minut, coś może zostało. Nasa sanowy bara, sourbu, ela se kaide se fara, sopa sukin so, tarara sopa sukin so, la la lo hej do, la lo hej do. Dobra. To się uczy. Be. Okej, nie wnikam. To był... Jestem Olek chyba dziś. E, bo Olek SpongeBob się odblokował. SpongeBob był. Co to jest za SpongeBob? Dobra. Jak będzie, jak będzie aktualizacja, jak będzie aktualizacja, to ja powiem wam. Ej, dobra, nie ma aktualizacji, ale Jandel jest w marchewkowej rakiecie. Poczekaj. Jandel, przepraszam, jest w rakiecie. Widzowie, dołączajcie trzeci, czwarty października, to jest godzina piętnasta. Mój, aż mi się telefon zaraz zładuje. Poczekajcie. O, widzowie. Czy to nie jest to? Czy to nie to? No poczekajcie, no. Co się mi wyświetla cały ekran, no. To jest to! Ale nie mogę tego kupić. Ej! Ale oszustwo! Olek, wyszło jakieś nowe nasiono i nie mogę go kupić, rozumiesz to?
No bo może jeszcze Jandel nie skończył nad tym pracować.
Ale to nie nowe, tylko inne po prostu wyszło, na które mnie stać, no i go nie mogę kupić. To jest normalnie to. Do kupienia sztuka jedna. Ja mam tyle. I nie mogę tego kupić. Co? Widzę, już jest aktualizacja, mój kolega cały czas rozmawia. A ja chcę po prostu mieć cicho.
Ale to pierwszy nie uwierzyłeś, może on trzeci poziom przed
Dobra, Olek. To widzę, patrzcie, co mam. Kupiłem już to.